Now when I saw you first time, you got into my mind. Baby, I want you to know. With everything I see, with every word I say, I love you more and more every day. Why you said goodbye? Now tell me why you said goodbye. Now tell me why you said goodbye. Now tell me why you said goodbye. Please tell me why you said goodbye, and then you come back to me to love me high. Please tell me why. Tell me why. Please tell me why you said goodbye, and then you come back to me to love me high. Please tell me why. Tell me why.
Rock the place when the bass gets
Now when I saw you first time, you got into my mind. Baby, I want you to know. With everything I see, with every word I say, I love you more and more every day. Now tell me why you said goodbye. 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 Just tell me why you said goodbye, and then you come back to me to love me high. Just tell me why. Tell me why. Just tell me why you said goodbye, and then you come back to me to love me high. Just tell me why. Tell me why.
Fedde Le Grand to urodzony w Utrechcie holenderski D J i producent kojarzony przede wszystkim z muzyką taneczną. Wszystko zaczęło się w klubie The Rechter w Eindhoven. Później trasy po Nowej Zelandii, Chinach czy Kanadzie. Największą popularność przyniósł mu singiel Put Your Hands Up for Detroit z dwa tysiące szóstego roku. W tym sezonie także zanosi się na gruby hit So Much Love. Już podbija serca klubowiczów. No moi drodzy, jeśli chodzi o zabawę w Energy dwa tysiące w nieco ostrzejszych klimatach, już czternastego października w piątkowy wieczór kolejna odsłona King of Hardstyle. Gość specjalny White Stylers. A dzień później, piętnastego, ciekawa imprezka Michael Jackson, The Immortal Show. Odwiedzajcie nas, bądźcie razem z nami.
Energy Mix. Muzyczna moc prosto ze źródła z klubu Energy dwa tysiące.
Prezentują D J Thomas i D J Hubertus, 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 Hubertus. Baw się z nami w klubie Energy dwa tysiące. Najlepsza muza tylko u nas.
I jak to niektórzy mówią, muzyka z przyszłością. Fedde Le Grand. So Much Love.
No tutaj, kochani, czeka na nas prawdziwa energetyczna bomba. Skład wyjątkowy. Royal Flavor, mister Marcus featuring S La Rock, Nightlife. Przy tym numerku iskry lecą z głośników i nie ma tutaj nic przesady. Polecamy gorąco, zwłaszcza w remiksie Tonika.
Energy Mix.
three A M in the club and I'm a little wasted, but I'm here now and in the best of all places. The room is spinning and I'm seeing all the faces. It's okay, it's alright, we gon' do this.
Energetyczny, muzyczny koktajl. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Bo to jest Energy dwa tysiące. Klub dla każdego. Pierwszy etap ewolucji. Pierwszego października.
Załaduj energię. Odwiedź klub Energy dwa tysiące.
Bądź gotów na kolejną dawkę czystej energii. Nowe Energy dwa tysiące już wkrótce w samym centrum Katowic.
three A M in the club and I'm a little wasted, but I'm here now and in the best of all places. The room is spinning and I'm seeing all the faces. It's okay, it's alright, we gon' do this all night. Step on Mister Lara, we're rocking, I'm feeling quite high. People's on the planet, it's the impact of my night life. Don't know how it ended, but
Tak przy okazji, moi drodzy, cała nowa część klubu zostanie wykonana w nowoczesnym, futurystycznym stylu, a jej design zostanie wzbogacony systemami oświetlenia L E D i Glass Light. Musimy wspomnieć o tym, że choć niedalekiej przyszłości czeka Was również ewolucja sali głównej i parkietu, to już teraz, czyli pierwszego października, na zakończenie pierwszego etapu zaprezentujemy Wam namiastkę tego, czym uraczymy Was na zakończenie drugiego etapu. Po pierwsze, zaprezentujemy Wam nowy, unikalny system do prezentacji muzyki Future D Js. Będzie to